Elementem koordynacji opieki jest profilaktyka i ten program nowy profilaktyczny Moje Zdrowie, który się pojawi od maja, jest właśnie dedykowany takim osobom, które no, chcą się przebadać, chcą skorzystać właśnie też z takiej kompleksowej formuły, też z przygotowaniem właśnie planu zdrowotnego, czyli w takim duchu opieki koordynowanej, ale dla tych, którzy jeszcze tych chorób przewlekłych nie mają, albo je mają, ale chcą skorzystać z tej profilaktyki, no, która jest czymś więcej niż tylko na przykład opieką w cukrzycy czy w innej chorobie. Tak?
Dokładnie.
Tutaj program Moje Zdrowie będzie to oferował.
I od 20 roku życia, prawda? Więc ta granica dużo wcześniej.
I od 20 roku życia, no to wynika z tego, że wiemy, że chorują coraz młodsze osoby i te badania przesiewowe no, powinny już mieć ten obniżony wiek, dlatego że my przez lata trzymaliśmy się tej 40, że jak czwórka z przodu, to już trzeba się badać, bo to już choroby i nowotworowe, i kardiologiczne, i już ogólnie lepiej już było. No ale niestety widzimy, że no, te choroby nas atakują coraz wcześniej i tutaj i otyłość, i zaburzenia miażdżycowe chociażby, i zaburzenia metabolizmu glukozy, czyli stan przedcukrzycowy dotyczy coraz młodszych osób.